Во имя Отца и Syna i Świętego Ducha. Возлюбленные во Христе, братья и сестры, droga młodzieży, drogie dzieci, wstąpiliśmy w okres sprzyjający naszemu zbawieniu, dlatego że każdy post, on sprzyja modlitwie, sprzyja wewnętrznej duchowej ascezie, on zaskarbia łaskę Bożą, bez której człowiek nie jest w stanie się zbawić. I dzisiaj wyruszacie w drogę, w drogę. Chrystus o sobie powiedział, że jest drogą, życiem i prawdą. I tylko jedną drogę znamy, drogę w Chrystusie i z Chrystusem. Jeżeli podążamy tą drogą, drogą z Chrystusem, zawsze idziemy w prawdzie. Nigdy nie możemy zboczyć na lewo. Zawsze, zawsze idziemy z prawdą i ta prawda, ona daje prawdziwe życie tutaj na ziemi. Rozumiemy, co się dzieje w naszym sercu, co się dzieje w świecie. Możemy nie subiektywnie, tak jak nam się wydaje, ale obiektywnie ocenić te zdarzenia, żeby móc prawidłowo iść tą drogą prawdy. Bracia i siostry, dzisiaj świętujemy także pamięć świętego męczennika, pierwomuczenika i archidiakona Stefana, który poświęcił swoje życie za Chrystusa, został ukamieniowany. I możliwe, że wy, idąc tą drogą, tą drogą Chrystusową, w pielgrzymce, otrzymacie kamień nieprzyjaznego spojrzenia w kierunku waszej osoby. Możliwe, że to będzie kamień niepotrzebnych złych słów, nieprzyjemnych dla was. Możliwe, że to będzie kamień, który osądzi was niesprawiedliwie. Ale święty Stefan, arcydiakon, to, co pokazał, prawdę Chrystusową, on przebaczał. Przebaczał wszystkim. On się modlił za tych ludzi, którzy pozbawili jego życia. To jest ta prawda, która Tak trudno jest uswajalna. Nawet dla nas, ludzi wiary, którzy przychodzimy do cerkwi, staramy się żyć w Chrystusie. Jak trudno jest nam pokochać tych, którzy nas nie kochają, którzy czynią nam zło. Ale to jest ta prawda, bez której także nie wejdziemy na niebo. My musimy iść tą drogą. I jeszcze bardzo ważna rzecz. Kiedy będziecie iść, będziecie się zatrzymywać w cerkwiach, tam będzie sprawowana liturgia święta. Postarajcie się wszyscy, którzy tylko mogą, którzy otrzymują błogosławieństwa od swego duchownika, przystępować do świętej Eucharystii. Święta Eucharystia to największy dar, który Chrystus pozostawił dla nas na ziemi. Jest to lekarstwo nieśmiertelności. Jest to pokarm życia i nie ma nic większego, bardziej cennego na ziemi niż święta Eucharystia. Postarajcie się, żeby wasz pot, wasz trud był przypieczętowany zawsze przyjęciem świętej Eucharystii. Właśnie Eucharystia, to słowo Eucharysto po grecku znaczy dziękczynienie. My dziękujemy Bogu. Dziękujemy Bogu za wszystko, za radość, którą otrzymaliśmy w tym życiu, ale także dziękujemy za choroby, za trud, za ból, za niezrozumienie innych osób. Za wszystko dziękujemy Bogu. I właśnie święta Eucharystia jest tego wyrazem. Życzę, żeby Boże błogosławieństwo było z wami wszystkimi, żeby łaska Boża zawsze was prowadziła i zawsze wewnętrzny spokój, radość i miłość cechowała was wszystkich, nie tylko w czasie pielgrzymki, ale w całym życiu. Spasi Gospodź.